Rozmowa po dziewiątej.
A gościem rozmowy po dziewiątej jest Arkadiusz Dąbrowski, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wczoraj mieliśmy do czynienia z sytuacją bez precedensu w województwie lubelskim. Doszło do wybuchu pocisku produkcji rosyjskiej, w wyniku czego śmierć poniosło dwóch obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Czy to nam przenosi ten konflikt rosyjsko-ukraiński na jakiś nowy etap?
Myślę, że tak, panie redaktorze. Przede wszystkim niezależnie od tego, czy ta rakieta była wystrzelona przez Federację Rosyjską, jak podawały wczoraj ogólnopolskie media, czy też tak jak podają niektóre portale informacyjne dzisiaj, że mógł być to element obrony przeciwlotniczej i rakieta prawdopodobnie mogła być także wystrzelona przez Ukrainę. To pokazuje jednak, że ten konflikt nie jest wcale gdzieś tam daleko, setki, tysiące kilometrów od nas, ale jest za murem, jest obok nas. I oczywiście te wydarzenie wnosi ten konflikt na jakby nową półkę, nową skalę. I oczywiście, tak jak zażądał prezydent, premier polskiego rządu, uruchomienie artykułu czwartego NATO, czyli bieżących konsultacji, omawiania, monitorowania. Myślę, że taki przypadek, który był także uruchomiony w dwa tysiące czternastym roku, pokazuje, że sytuacja jest bardzo poważna i należy oczywiście wszystkie właśnie oczy skierować teraz na Ukrainę. Ja jestem zwolennikiem od dawna już takiego naprawdę zdecydowanego podejścia do Władimira Putina. Myślę, że Ukraina powinna zostać wyposażona nie tylko w elementy obrony przeciwlotniczej, przeciwpancernej, ale także w pociski, które pozwalałyby podjąć działania zaczepne na terenie Federacji Rosyjskiej. Jeżeli Władimir Putin jakby bezkarnie bombarduje elektrownie i jakieś miejsca składu żywności na terenie Ukrainy, to Ukraina powinna mieć także możliwość odpowiedzieć tym samym. Ja oczywiście nie mówię o jakby broni masowego rażenia, żeby tych Rosjan zabijać, bo Ukraina w momencie wycofywania się wojsk rosyjskich z Chersonia pokazała jakby pewien humanitaryzm. Tam trzydzieści tysięcy Rosjan wycofywało się i przecież za pomocą HIMARSów można było tam urządzić tak zwaną rzeź, ale Ukraina pokazała światu, że kieruje się zupełnie innymi zasadami etycznymi niż Federacja Rosyjska. I dlatego też uważam, że jest na tyle wiarygodnym partnerem, że powinni zostać po prostu wyposażeni także w elementy broni zaczepnej.
A czy Polska powinna uzbroić się jeszcze bardziej?
Jak najbardziej. Myślę, panie redaktorze, że niestety historia ludzkości pokazuje, że te konflikty zbrojne wybuchają zawsze, niezależnie od tego, czy ten rozwój cywilizacyjny był kiedyś mniejszy, a teraz jest większy. Niestety do władzy czasem dochodzą ludzie, którzy mają jakieś swoje nieposkromione ambicje, dla których życie ludzkie po prostu nie znaczy zbyt wiele.
No rząd, rząd zapowiedział tutaj, że będzie duże zakupy robił, tymczasem mieliśmy takie głosy na opozycji, chociażby eksperci Szymona Hołowni mówili o tym, że no, w przyszłości te projekty trzeba by było renegocjować, ewentualnie od niektórych umów odstąpić, jeśli chodzi o polskie uzbrojenie?
Czy przede wszystkim Ukrai- ja bym chciał tylko powiedzieć jedną rzecz. My jesteśmy jakby pierwszą flanką NATO tutaj na wschodniej granicy i także kraje NATO, ja uważam, że powinien zostać uruchomiony pewien jakby system solidarnościowy. Jeżeli Polska jest właśnie tym pierwszą zaporą, która mogłaby ewentualnie powstrzymywać napór sił rosyjskich, to solidarnościowo powinniśmy otrzymać wysokiej klasy sprzęt, który nie tylko pozwoliłby zapewnić tarczę przeciwlotniczą nad naszym krajem, ale także nad terytorium oczywiście Unii Europejskiej. Wyposaży-, powinniśmy być wyposażeni naprawdę w nowoczesny sprzęt. Jakby ta wojna na, w Ukrainie pokazuje, że naprawdę państwa NATO dysponują o wiele bardziej nowoczesną bronią niż Rosjanie i my taką broń powinniśmy mieć.
A myśli pan, a myśli pan, że Bruksela pójdzie po rozum do głowy i przestanie blokować na przykład środki Polsce, które by się przydały na tego typu działalność, chociażby obronną, czy gospodarczą, czy militarną, bo przecież
Tutaj, tutaj wiemy, panie redaktorze, że przyczyna zablokowania tych środków jest zupełnie inna. Niemniej jednak no, jest polityczna i także jakby spowodowana pewnymi zarzutami w stosunku do rządu polskiego.
no polityczna.
Niemniej jednak w tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy w Europie dzisiaj, myślę, że nie powinniśmy blokować sobie żadnych pieniędzy, a po prostu o problemach politycznych rozmawiać trzeba, i, ale to nie oznacza, że trzeba blokować pieniądze.
Premier polskiego rządu po specjalnym posiedzeniu rządu zaapelował do Polaków, by zachowali spokój wokół tej tragedii, byli rozważni, nie dali sobą manipulować. Zaapelował także do klasy politycznej o powściągliwość i odpowiedzialność. Widzi pan tutaj ten jeden głos, którym mówi klasa polityczna w takich momentach i, i wie, na czym polega polska racja stanu?
Ja wielokrotnie powtarzałem, że niezależnie od tego, kto będzie Polską rządził, czy będą to rządy PiSu, czy P O, P S L-u, zawsze dla ministra obrony każdego rządu najważniejszym będzie ochrona obywateli, ochrona państwa polskiego i dlatego też niezależnie od tego, z jakiej opcji politycznej pochodzi minister obrony i obecnie rządzący, powinniśmy w takich sytuacjach się solidaryzować i nie podważać absolutnie żadnych decyzji. Oczywiście czas i historia oceni, czy te decyzje były dobre, czy złe, jednakże w obliczu zagrożenia wojną, realnym zagrożeniu, bo przecież te rakiety spadły na terytorium państwa polskiego, powinniśmy się jednoczyć i razem szukać najlepszych rozwiązań.
Zmieńmy temat. Zapytam pana o to, co ostatnio dzieje się na linii Urząd Marszałkowski Zielona Góra i nie tylko, bo przecież i Gorzów, i Nowa Sól, i inne miasta z, w zintegrowanych inwestycjach terytorialnych biorące udział chciałyby więcej środków. Nawet taki ostatnio na sesji Rady Miasta apel został przegłosowany, by marszałek województwa podzieliła te środki sprawiedliwie.
Z drugiej strony na tej sesji także wystąpił wicemarszałek województwa, następnie na konferencję prasową w tej samej sprawie zwołaną w Urzędzie Marszałkowskim przyszedł Janusz Kubicki, któremu odebrano głos, a który chciał odpowiedzieć na te zarzuty, które stawiane są Zielonej Górze, że to Zielona Góra chce więcej dla siebie. Tam stali przedstawiciele P S L u, dwóch wicemarszałków.
Ja także byłem obecny na tej...
Rozumiem, że pan też był obecny. Pan się zgadza z linią i pomysłem na rozdawanie środków przez Urząd Marszałkowski?
Tak, byłem.
Czy bliższy panu jest to, że miasto Zielona Góra powinno tych środków dostać jako to centrum, jedno z dwóch centrów wojewódzkich więcej?
Zgadzam się ze sprawiedliwym podziałem środków, panie redaktorze. Proszę zauważyć, że wymienił pan Gorzów, Zieloną Górę i Nową Sól, ale należałoby także...
A czy sprawiedliwie znaczy porówno? W takim razie zapytam.
Nie, ja uważam, że generalnie, ja uważam, że <laughs> wbrew pozorom, że obszary wiejskie powinny otrzymać jeszcze więcej per capita, bo jeżeli przemnożymy sto osiemdziesiąt cztery razy sto dwadzieścia tysięcy, bo tyle mniej więcej Wikipedia podaje, jeżeli chodzi o mieszkańców Zielonej Góry, to daje kwotę około ponad sto milionów złotych. Natomiast jeżeli weźmiemy na przykład siedmiotysięczny Otyń i pomnożymy to razy sto osiemdziesiąt cztery euro, to da kwotę około trzy i pół miliona, czterech milionów złotych. Także skala jakby tych pieniędzy przysługujących na daną gminę, czy w porównaniu z miastem Zielona Góra jest ogromna różnica, a wybudowanie szkoły czy żłobka, czy to w Zielonej Górze, czy w Otyniu, to tyle samo wynosi. To nie, nie, wy, nie wybuduje się tam taniej, dlatego że to jest obszar wiejski, czyli po nie, oczywiście podnoszą no, większe, mniejsze, oczywiście można podnosić argumenty, że zadania miasta są o wiele większe.
No tutaj trzeba większe szkoły budować, panie Arkadiuszu.
Niemniej jednak potrzeby mieszkańców, czy to gminy, czy miasta są takie same. Przeprowadziliśmy takie badania, mamy te badanie, przeprowadzili je naukowcy z Uniwersytetu <clears throat> Zielonogórskiego. Jestem w posiadaniu tych badań, są to świeże badania w zasadzie z przełomu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie często właśnie mieszkańcy obszarów wiejskich wskazują na takich brak podstawowych usług, oczywiście jak woda, kanalizacja, ale także chcieliby mieć możliwość pójścia do teatru, pójścia do kina.
Będzie pan w Otyniu budował z Urzędem Marszałkowskim teatr?
Nie, nie, o tym nie, oczywiście to jest może abstrakcja, bo jest po prostu tak dużo podstawowych potrzeb, tak jak zapewnienie wody i kanalizacji przede wszystkim, bo stopień skanalizowacenia, jeżeli chodzi o województwo lubuskie, jest, wynosi około pięćdziesiąt procent i to ciągle pokazuje, że są olbrzymie potrzeby w tym zakresie. Problemem jest co innego, panie redaktorze. Problemem jest to, że został zlikwidowany program rozwoju obszarów wiejskich, który zapewniał fundusze właśnie na te podstawowe usługi dla obszarów wiejskich. To jest, to była decyzja PiSu, ponieważ te pieniądze zostały przerzucone na dopłaty bezpośrednie dla rolników i dlatego dzisiaj musimy szukać takich rozwiązań, aby zapewnić także finansowanie dla takich małych gmin jak Krzeszyce, jak Zwierzyn, jak Bledzew, Właśnie mi się osobiście, panie redaktorze, nie podoba narracja Radia Zachód czy Radia Zielona Góra, bo powinniście państwo także zapytać o głos właśnie włodarzy tych małych gmin. Oni się cieszą, że dostaną te sto osiemdziesiąt cztery euro na mieszkańca.
Mm.
To jest kwota dla nich gwarantowana. Oni będą mieli po prostu czas na wykorzystanie tego budżetu, który otrzymają w dowolnym momencie, kiedy po prostu będą gotowi, kiedy ich budżet gminny pozwoli im na...
Ale tu chyba nie o to chodzi, żeby tym mniejszym zabierać te sto osiemdziesiąt cztery euro, tylko żeby, e, bo budżet przecież jest większy, prawda?
Ale nie, no, no właśnie, nie, jest, trosze, jest troszeczkę większy, niemniej jednak wtedy mogliśmy pozwolić sobie, aby właśnie decyzją zarządu, bo taka była decyzja, bo na początku przyznano na ZIT-y sto dziewięćdziesiąt euro na mieszkańca.
Można... Mm.
Decyzja zarządu była taka, aby zwiększyć tą kwotę do ponad trzysta euro na mieszkańca, ale był wtedy program rozwoju obszarów wiejskich. My mogliśmy wtedy ten zrównoważony rozwój w województwie prowadzić. Teraz nie będziemy mogli tego prowadzić, czyli musieliśmy zastąpić ten program rozwoju obszarów wiejskich pewnym komponentem. Dlatego też sto osiemdziesiąt cztery euro na mieszkańca w gminach i w mieście uważam za sprawiedliwy kompromis. Kompromis to jest takie rozwiązanie, panie redaktorze, gdzie nikt nie jest zadowolony, stąd też te niezadowolenie, ale no to jest taki kompromis. No.
Stawiamy kropkę. Na koniec zapytam pana o te polityczne sprawy. Coraz szerzej ostatnio mówi się o tym i Donald Tusk już daje nawet takie ultimatum, miesiąc czasu na to, żeby zdecydować, czy pójdziemy razem jednym blokiem jako opozycja do wyborów. No P S L chyba niekoniecznie P S L-owi się ten pomysł podoba.
Różne są głosy, panie redaktorze, wszystko będzie uzależnione od ordynacji wyborczej, myślę. Oczywiście szukamy rozwiązań, łączy nas, niezależnie jakimi blokami wystartujemy, łączy nas wiele punktów programowych. Są oczywiście pewne różnice światopoglądowe, ale to wiadomym jest, jeżeli...
No to chyba najbardziej dzieli.
No tak, jeżeli...
Wyobrażacie sobie znaleźć się na listach opozycji, w których Donald Tusk mówi, że, <laughs> że kto nie podziela jego poglądów względem aborcji i uchwalenia tego prawa, to nie znajdzie się na liście.
Ciężko, ciężko znaleźć by było kompromis w zakresie
To P S L byłby wycięty do jednego.
Ciężko, ciężko by było znaleźć kompromis w zakresie światopoglądowych, niemniej jednak jeżeli chodzi o sprawy polskie, sprawy Polek i Polaków, na pewno wiele punktów nas łączy. Przyszłość pokaże, ciężko mi dzisiaj naprawdę powiedzieć, wszystko będzie uzależnione od obecnej sytuacji politycznej, niemniej jednak wierzę w to, że opozyc- dzisiejsza opozycja znajdzie takie porozumienie, aby przyszłoroczne wybory parlamentarne wygrać.
Optymista Arkadiusz Dąbrowski, Polskie Stronnictwo Ludowe, był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję za rozmowę.
Rozmowa po dziewiątej.